W dzisiejszym odcinku właśnie wywiady z moimi widzami przez internet. Czyli ja się pisze o pozdrów mnie, co? Dobra, właśnie. O! Dzwoni. Halo?
Tak, Krzysiu?
Cześć, cześć, Oliwia.
No, pozdrawiam.
I pozdrawiam Oliwię Tomasik. Jesteś właśnie na YouTube.
O, dzięki.
No.
Karolina teraz się.
No. Na razie. Miłego dnia.
<laughs> Dzięki. Nara.
Cześć. Właśnie pozdrowiłem. Będzie następnie kolejnym odcineczku. Jeszcze czekam. Pokaż i ukryj. Ale jeszcze dzwoni Karolina Szmela. A czekaj, jeszcze podłączę. A, elo Karolina.
Siema.
Siema.
No,
Pozdrawiamy Karolinę Szmelę.
No, dzięki.
Nie ma za co. Właśnie jest taki wyjątkowy dzień pozdrowieniowy.
Miłego dnia.
Dzięki.
No, nara.
Siema. Jeszcze czekamy na telefon. Właśnie teraz czekam na telefonie. Dobra, tutaj bo coś napisałeś, bo coś to wiadomo. Raki Krzysia, taka grupka, nie? Właśnie jest ten Wiktoria, pozdrów mnie co. Dobra, pozdrawiam Wiktoria. Jeszcze czekamy, czekamy, nie? Jeszcze poczekamy. Jeszcze czekamy, jeszcze czekamy. Dopiero godzina 23:09. Czujesz? Czujesz? Smród. Okej. Ja się dzwonił się. Chyba to Korba czy dzwonił. No chyba. Chyba.
Krzysiu.
I co, dzwoniłaś do mnie? Bo ja nie dobra bombę.
No, dzwoniłem do ciebie. Będziesz na Skype chodzić.
Dobra, będę na Skype'ie.
Tak? Będziesz?
Będę. Będę nagrywał odcinek. Na pewno będę nagrywał odcinek. Rozmowa z widzami.
No dobra, dobra, to wbijaj normalnie.
Dobra, wbijamy, ziomki. Idziemy, wbijamy. Ludzie, dobra? No, no ja już wbijam, wbijam.
No, wbijamy, dawaj się.
Dobra, obejrzycie odcinek, dobra. No, wbijam.
Na razie wbijamy tutaj na tym. O, coś piszą. Dzwońcie. No. Dzwońcie. No. <laughs> Na razie będziemy wbijać właśnie na Skype'a. Skype. Właśnie Skype'ka. PN ekran. No wbijamy na Skype'a. Sobie pogadamy na Skype. Dobra. Wybijamy na Skype'a. I będziemy oglądać widzów. Tylko musimy ustawić na chwilę. Skype'a. Zapraszam na mojego Skype'a. I możemy sobie pogadać na Skype'ie. Właśnie na Skype'ie nazywam się Krzysztof Jaroszewski, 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 Jaroszewski. Zapraszamy na mojego Skype'a. Możemy pogadać i możemy prowadzić z wami vloga. O, jak chcecie. Bo ja bardzo lubię gadać. Dobra, tylko musimy tak, bo kamtaś tutaj katatata. Pierdziata. Czujesz? Czujesz? Iść tu. Tylko muszę tutaj... Cholera. Aha, dobra, spoko. Pełny ekran. Dobra, wchodzimy. Klikamy. Dzwonią. Elo, elo.
Hello. Hello.
Właśnie już jesteście na odcinku, bo właśnie nagrywamy rozmowę z widzami na Skype'ie oraz na fejsie. Tak się nazywa odcinek. Czujesz?
Hej. Hello.
Elo, elo. Czujesz to? Czujesz?
Czuję.
Ja idę na jeszcze.
Będzie dzisiaj odcinek, a co?
Fajny?
Ale dzisiaj, w sensie dzisiaj jeszcze, czy znowu o 2:00 w nocy?
A właśnie nie wiem, zależy od internetu. Bo mam taki...
A bo ty szalony jesteś sobie, zapomniałam.
A to live, czy będziesz go montował jeszcze, czy nie?
Montował normalny taki filmik, wiesz, rozmowa z widzami na fejsie plus rozmowa na Skype'ie.
Aha.
A co ma tak, a co my tak wszyscy uciekają? A co się stało?
Nie.
Ej, czekajcie, nie tutaj, zadzwońcie na drugiej tej konwersacji. Czekaj.
Bo chyba trzeba...
No bo nie można go dodać jakoś.
Uciekłeś. A kto jest tak ogólnie?
No wiesz, taka ogólna rozmowa. <laughs> Nie Igorek?
No.
Igor Tube.
O, fajnie.
Jo, zapamiętajcie, ziomki.
Jakaś
Dobra, cicho, cicho. Ja mówię do kamery. <laughs> No, zapamiętajcie, na następnym odcinku będzie GTA 6 Subice, a właśnie poszukuję osoby do tego, do postaci.
No to ja idę.
Ej, to chodźcie na pompę może.
O, widzisz? Czujesz? Czujesz.
Mhm.
Czuję.
Dobra, dobra, Igor, chcesz być, tak?
Tak.
Dobra.
Chcę być.
Wybrałem tak, wymyśliłem, na kartce sobie zapisałem, że wymyśliłem, że Igor Korczak to osoba, którą będę napadał. Okej? Ja będę miał taką maskę, ja serio, serio mam taką maskę policyjną, patrz, czujesz?
Pozagra? Czy lalkę gumową?
Co?
Ale ty go napadniesz i go pobijesz, czy masz zamiar zrobić coś z nim innego?
A nie wiem.
Nie.
Ja chcę być policją, właśnie zakładam sobie.
Może pozostań przy tym pomniku.
<laughs>
No.
Co tam jeszcze u ciebie, Krzysiu?
Co?
Co tam porabiasz?
A co ja robię? A nie, nagrywam sobie odcinek. Rozmowa z widzami. O kurde, dużo SMS-ów mi piszą, wiesz, do mnie. Czujesz? Masakra. Patrzcie.
Czuję.
O, ktoś skomentował. Już dzwoniłam przecież, Krzysiu. O, co ty? Ja pierdzielę, czujesz? Ale Zarzecka chciała zadzwonić do mnie.
Czuję.
No na fejsie. Kurde. No taka prawda, nie ludzie? No, taka prawda. Dobra. Ubrałem się, mamy koszulkę policji, no właśnie, elegancko.
Krzysiu.
Co?
Słyszysz?
No, słyszę, słyszę.
Czujesz?
Czuję.
<laughs> Dasz mi lajka pod profilowym?
Ja ci sunę, czuję. No.
Albo serduszko. Serduszko mi daj.
Serduszko?
No, poproszę.
Macie serduszko. Na fejmie Raki Krzysia.
Ale pod profilowym chcę, moim.
Na profilowym, a jak się... Oliwia Tomasik, tak?
Tak.
Okej. Właśnie piszemy Oliwia Tomasik, musimy pisać, bo ona serduszko chce. Tomasik. O, jesteś piękna laska. Super. Wow. Dobra,
Ja jeszcze nagrywasz ten odcinek?
Serio, ja nie żartuję. Taka prawda.
A weź przestań.
A przez to.
Daj stań.
A przez to, nie?
Ej,
No hej.
zaśpiewasz coś na odcinku?
No.
A to się cieszę.
Zaśpiewaj piosenkę o swojej babci.
Co? Co babci?
No.
Zaśpiewaj coś dla swojej babci.
Zaśpiewać coś do babci? Nie, bo babcia ona nie lubi, jak kamery włączam. Ona wie, że bardzo nie lubię. Wiesz?
Ale
No, ona nie lubi. A czemu tak przy... Elo, Kacper.
Hello, elo, siema, siema.
O, siema.
Chcesz pozdrowienie?
Chcę, pozdrowienia. Ty nagrywasz teraz?
No, a co, czujesz? Śmieszne, śmieszne, nie? Bardzo śmieszne, zabawne.
No, śmieszne, śmieszne.
Ej, ty.
Czuję.
Nara, pozdrawiam Kacpra Horbacza.
Ej, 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 ej.
Zdradził mnie.
O, wbijają do mnie. Czujesz?
Krzysztofie, czuję.
Czuję. Ja też czuję.
Krzysztofie. Krzysztof.
Dobra, nie muszę zadzwonić do Ali Zarzackiej, bo ona chciała zadzwonić, bo...
Ej, Krzysiu?
Co?
A czemu akurat masz na imię Krzysztof?
Co, Krzysztof?
No, czemu?
A nie wiem. A przez to.
Brała?
<laughs> No przez to, muszę...
A wiesz, Krzysiu, że też nagrywam na ity?
No. Ale to...
No naprawdę.
Dobra, cichutko, cichutko, bo ja właśnie dzwonię do Ali, bo wszyscy dzwonią do mnie, a ja mam zajęty telefon, bo wiesz jaki mam. Czujesz?
O, dobra.
Czuję, czuję.
Dobra, ja dzwonię.
Śmieszne.
O, siema, Horben.
Dobra, dzwonię. Czekaj. Właśnie dzwonię do Ali Zarzyckiej właśnie tutaj. Nie. Ale powinno działać. Zaraz będę ziomki. No ja się. Dzwonię. Cholera. Czujesz? Matko święta, nie działa. Patrz, patrz, patrz. Może będzie działać. O, iść, iść ty. A przez. A przez. Jezus Maria. Czekaj, jeszcze zobaczę. O, patrz, patrz, czujesz. Czekaj, jeszcze zadzwonię, bo ona jest dostępna. Tylko, że coś się dzieje, awaria jakaś. Wiesz, bo na Facebooku takie głupoty awaryjne tutaj. O, elo, elo. Ja się wystraszyłem. <laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę, ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. No dzwonię. Nie, nie działa. Czujesz? Aż kurde. Ojejku. No.
A ona tak chciała, wiesz? No sioko, sio mi to tak cholerna. No nie widzisz? Nie, ona nie odebrała, nie wiem czemu, ale... Jakaś awaria, dobra, później zadzwonią, nie? Muszę telefon podgłosić. Dobra.
Co?
On gada z kimś chyba z Zarzecką.
Dobra, no, już mówię.
No.
Co? Co?
No co? O, witam, Rox.
Hejka.
S.
Ej, Krzysiu łączy filmik nagrywasz.
O, coś pisze. Czujesz?
Czuję.
Wiktoria na serduszko mi dała. Dziękuję. No. No właśnie, spierdziałeś się. No super. Spierdziałeś się. Tak, nie. Dobra. A Jakub Czarnecki, gitara, siema Czarnecki. Odbanuj mnie na Messengerze. Rox, powiedz mi, co to jest banować? Banuj. Co to jest za słowo banu? Bo ja nie wiem. Bo ja słownika nie mam.
Krzysiu, włącz kamerkę.
Kamerka mi się zawieszyła i muszę przerwę zrobić. Sobie przerwę, ale jeszcze raz nagram. I coś piszą do mnie. O, Kacper Chabacz. Podaj Skype'a. Impreza.
Nie, nie, nie. Nie podawaj już mi Skype'a, tylko wejdź w to. To, co ci dałem ten link.
Czujesz? Muzyka!
No i śpiewaj, za chwilę będziesz miał tekst. Za chwilę będziesz miał tekst.
Dobra.
Śpiewaj.
To jest jakiś tak.
A ładny kalendarz.
Dobra, cicho bądź. Ja zaśpiewam. Ba. No raz. Odkąd zobaczyłem ciebie,
Krzysiu, cicho coś jesteś.
nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem.
Może sobie mikrofon.
Nie, nie, nie.
Miłość o sobie dała znać.
Słychać to, ale cicho strasznie.
Co poradzić nie mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś.
On za głośno śpiewa i mikrofon wyłapuje to.
Że w sercu swym na to, a w moich myślach jesteś ty.
Jego mikrofon łapie.
Przez twe oczy, te zielone oczy, oszalałem.
Ej, dobra, wszyscy cicho, cicho, cicho.
Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. <laughs> Tak zakochać się można tylko raz.
A może się
Ja nie wytrzymam.
On w ogóle fajny krzyżyk robi.
Czujesz? Jezu! To jest najlepsze, wiesz? Naprawdę.
No wiem, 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 że to jest najlepsze.
A kurde, jak Krzysiu świetnie śpiewa.
Polecam.
Cholera. Brak odpowiedzi Skype.
Cholera.
Czujesz? Czujesz? Brak odpowiedzi Skype.
Czuję.
Co to? Byka, co ty puszczasz?
O, dużo. Watch, czujesz. Ola gadasz.
Czemu Rosji poszła?
Gadam, dobra, gadam.
Nie wiem.
Boczuś. Buczek. Będzie się działo całą noc.
Krzysiu, śpiewaj.
Dobra, poczekaj, ja zadzwonię do mamy swojej. Życzenia dla mojej mamy, dobra? Okej?
To mama urodziny?
Co? No, na odcinku, na odcinku.
Mama ma urodziny?
No dobra, dobra, później. Później zadzwonię, bo ja myślę. Okej, mama, zadzwonię Agnieszka Basi Biujujujujuk. Dobra, Basi Biujujuk. Ja dzwonię. Agnieszka. Agnieszka Basi Biujuk. Dobra.
Nie śpisz jeszcze?
Mnie nie śpię. Ja właśnie dzwonię ze względu na to, że teraz nagrywam odcinek, bo chcę, żebyś chciała pozdrowienia ode mnie.
Aha, no.
Też pozdrowienia.
Chcę pozdrowienia. No, chcę. A gdzie to będzie?
Kiedy będzie? Wieczorem o północy dzisiaj.
O północy. A live?
A live to będzie jutro o północy, bo będzie streszcz. Będzie deszcz padać.
Aha.
No.
Ale jakie pozdrowienia robisz?
Z widzami, bo już prawie 8 osób zadzwoniło do mnie. Bo chcieli jej pozdrowienie.
Aha.
Rozumiesz?
Aha. Będziesz nagrywał?
Tak, będę nagrywał. Nagrywa się. Kamera się patrzy na mnie i wszyscy widzowie. O, widzą się na mnie, patrzcie. Widzą. No tak, taka prawda.
A gdzie to mam patrzeć?
Nie, nie. Normalnie mów, mów, mów. Ja mówię, że pozdrawiam, pozdrawiam Agnieszkę. Moją mamę pozdrawiam. Wystarczy, nie?
Co mam mówić? Co mam mówić?
Co ja mam mówić? Chcę pozdrowienie.
A gdzie to ja mam patrzeć? Pozdrowienia.
Co?
A gdzie mam patrzeć te pozdrowienia?
Pozdrowienia no na YouTube przecież, nie?
No to mam teraz wejść na YouTube.
No. Bo tak wszyscy proszą mi na Facebooku, chcę pozdrowienia, chcę pozdrowienie, a więc cię zadzwonię do ciebie, bo wiesz. Też chcesz pozdrowienia, bo cieszę się, że jesteś moją mamą.
No pewnie pozdrowienia. I buziaczki też.
<laughs> Buziaczki, misiaczki.
A gdzie ja mam to później patrzeć?
Że?
Gdzie mam to później patrzeć?
Później możesz zobaczyć rano będzie dostępne, bo przez całą noc będzie przesuwanie, bo wiesz, internet mam wolny.
A na YouTube mam wejść.
Tak, na YouTube normalnie wejdź. Idź na YouTube normalnie, bo ja nie prowadzę live'a, tylko to jest takie nagrywanie, a później to zedytuję, nie?
A.
Rozumiesz?
Aha, rozumiem.
Dobra.
Rozumiem, rozumiem. Dobra, fajnie. Nie śpisz?
Nie, nie śpię, nie chcę mi się spać.
A babcia śpi już?
Muszę?
Babcia śpi?
Już niedługo będzie spała.
Aha, ogląda telewizor?
Dobra, ja oglądam telewizor. Ja podamy babci, nie? Jestem ziomki, wróciłem. A właśnie dzisiaj jeszcze następny odcinek. Jeszcze robimy odcinek. Nara. Dobra, chodź, pójdziemy do babci. Chodź, pójdziemy do babci. Czy ciekawe, czy babcia chce pozdrowienie.
No, nakręcił sam.
Chodź.
No, tam przyjęcie mu zrobili.
Muszę zdjąć.
No, jego wielbiciele.
Muszę zdjąć. Muszę zdjąć, żeby babcia nie krzyczała. No tak.
Oho, ja jeszcze nie oglądałam.
Babcio, chcesz pozdrowienie?
No.
No to chodź.
Pozdrowienia? Od kogo?
No. No tak. Ode mnie, bo ja pozdrawiam ciebie.
A to ja ciebie też pozdrawiam i dziękuję ci za pozdrowienia. No.
No to.
A ty spadaj! Ty już całkowicie.
No.
Wali mu na łeb.
A przez to właśnie się udało. Ja się nagrałem, bo babcia wcześniej nie pozwoliła. Dobra, idziemy na czata. Idziemy na czata. Czekaj, poczekajcie. Ja ubiorę to ubieram. No. Czujesz? Czujesz?
No już ziomeczki. Poszedłem do babci, pozdrowiłem. Będzie superowy odcinek.
Weź zaproś babcię do kamery.
Nie, bo ona nie słucha. <laughs> Ej, czekaj, bo ja muszę się do Krzysiu
Babcia pozwoliła. Czujesz?
Krzysiu. Krzysiu.
Co?
Krzysiu, co ty się Patryka Tomiaka bawisz?
Nie.
Ty też.
Takie teksty nie dał. Tak, nie dawaj takie głupie teksty, bo wiesz, głupia. No taka prawda. Wiesz co, to może sobie mówić nie wiem kogo.
Spokojnie.
To no, taka prawda.
Uspokój emocje. To przez tego live'a. Czy nie wiem, co ty tam robisz.
Dobra. Skomentował. O. Dobra. <laughs> Śmieszne, nie? Bardzo śmieszne.
Bardzo.
A, braki Krzysia coś napisały raczki, moje raczki ty. O, ej, kurde. Co, ej, kurde. Dobra. Super, dzisiaj będzie tego. Może dzisiaj wrzucę na YouTube filmik, taki fajny filmiczek. Z pozdrowieniami rodzinne, takim no, można powiedzieć. Nie? Nie dziewczynę?
No, co się stało?
Taka prawda, nie? Czujesz?
Czuję.
Czuję. <laughs> Moje popularne słowo to jest czuję, czuję. Czuć to jest zapach.
Weź przestań.
<laughs> Dobra, jutro kto chce być aktorem GTA 5? Dobra, GTA 6 subicem, bo ja wiem, że chcecie super odcinek. Słuchajcie, słuchajcie, ziomale. Roxana będzie brunetką. Patryk Tomiak będzie kamerzystą. Plus druga postać, Igor Koczak, osoba, którą że będę napadał. Jeszcze trzy osoby mi brakują.
A może ja nie chcę?
Trzy osoby?
Tak, trzy osoby.
Krzysiu? Krzysiu?
Co?
A może ja nie chcę?
Zdolności aktorskich.
No trzy osoby.
Ale kogo masz zapisanego?
No.
Nie no, żartuję.
Ej, Krzysiu, ja bym chętnie zagrała w twoim GTA 6.
Pójdź.
Coś tam, <laughs> ale nie mam zdolności aktorskich.
Tak?
I nie wiem, czy poradzę sobie z tak trudnym wyzwaniem. <laughs> Bo jednak te twoje 200 ileś subskrypcji
No. Już jest 267 subskrypcji, a 300 subskrypcji będzie meet up.
jest bardzo... Powiedziałam 200 ileś, nie musisz mnie poprawiać. Sama sobie sprawdzę.
Dobra.
To chciałam powiedzieć, że ja bym nie dała rady zagrać w twoim GTA 6, bo bałabym się, że coś mi się stanie na planie filmowym, tak zwanym sylwestra.pl.
No dobra, słuchaj, jak coś się stanie, to automatycznie w komputerze z tego, jak to się mówi, zlikwiduj albo wytnę. Nie, git. Git majonez. <laughs>
Git majonez.
Git majonez. Nie, słuchajcie. Jutro spotkamy się. Nie, gdzie byście, o której byście się
Ale do kogo ty mówisz?
Co?
Jak jestem tutaj tylko ja i Kol i Oliwia.
Co ty?
A ja nie wiem.
A czemu oni nie poszli?
No.
Gdzie oni poszli?
A skąd ja wiedzieć, gdzie oni poszli? Co, ich matka jestem?
Patrz. Czujesz?
Czujesz?
No patrz. No nie, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam psychicznie. Dobra, no. Byśmy spotkali się w McDonaldzie o której godzinie? O godzinie 16. Z Patrykiem przyjedziemy. Patryk Tomiak to mój ulubiony kamerzysta. Taka prawda. Dobra? Dobra, szkoda. Ja jutro napiszę na Facebooku i jak to będzie. Hehehe, śmieszne. Hehehe. Nie mam pistolet. Igor! Igor, to ty mówisz? Cholera, Skype mi się zawiesił. Czujesz? Patrz.
A nie, tak naprawdę.
Cholera. Patrz. Brak odpowiedzi na Skype'ie. Czujesz? Ja Windowsa 10 mam dosyć. Dobra, już kończę odcinek, bo już pamięć mi żeżre. Sio, ty kamerze, sio mi stąd. Dobra. Pozdrowienia były superowe. I było git majonez. Następnym zapraszamy na następny odcinek. I plus będzie konkurs, kto wygra. Do koszulkę. Na razie, bye ziomeczki.